W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, nie mam już sił dalej walczyć z przeciwnościami losu. Tak bardzo mi ciężko. Ostatkiem sił przychodzę jednak do Ciebie. W moim sercu wciąż żyje wiara i tylko dzięki niej nie umarła jeszcze moja nadzieja. Matko, wierzę w Twoją dobroć, miłość i miłosierdzie. Pomogłaś tak wielu osobom. Błagam, weź moje udręczone serce w swoje święte dłonie. Przedstaw je Panu Jezusowi i proś Go o łaskę dla mnie. Proszę, niech Twoja dłoń otoczy moje życie swą opieką. Niech Twoje światło rozjaśni każdy mój dzień pełen mroku. Ofiarowuję Ci moją duszę, mój umysł, wszystko, kim jestem. Zawierzam Ci wszystko, co dla mnie trudne. Maryjo, z całą mocą przywołuję Ciebie do mojego życia. Przywołuję święte anioły, które wielbią Cię w niebie. Błagam, niech niebo przyjdzie mi na pomoc, ulituje się nad moim smutkiem. Wierzę, że pragniesz dla mnie wszystkiego, co najlepsze, jak każda matka dla swego dziecka. Przytulam się do Twego niepokalanego serca, prosząc o Twą cudowną ochronę. Matko, tylko z Tobą czuję się bezpiecznie. Czuję, że odnajdę w sobie to, co pozwoli mi przetrwać. Wiem, że głęboko w moim sercu wciąż żyją dary Ducha Świętego. Proszę, pomóż mi je wykorzystać i prowadź mnie w życiu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!